Przejazdy kolumny prezydenta Karola Nawrockiego stały się prawdziwym wiralem i zdobywają miliony wyświetleń w social mediach. Ale czy zastanawiałeś się, na jakiej zasadzie odbywa się przejazd takiej kolumny i jakie obowiązki są nałożone na ciebie jako pozostałego uczestnika ruchu drogowego? Przede wszystkim, aby mówić o przejeździe pojazdu uprzywilejowanego, czy też kolumny takich pojazdów, najpierw muszą zostać spełnione następujące warunki. Po pierwsze, przejazd taki może odbywać się w kolumnie, bądź też być związany z bezpośrednią ochroną osób zajmujących najważniejsze kierownicze stanowiska państwowe. Po drugie, pojazdy uprzywilejowane zobowiązane są do tego, aby stosować zarówno sygnały świetlne, jak i dźwiękowe. Po trzecie, pojazdy uprzywilejowane zobowiązane są do tego, aby używać świateł drogowych lub świateł mijania. W takim przypadku możemy mówić o przejeździe pojazdu uprzywilejowanego bądź kolumny takich pojazdów. Kierujący pojazdem uprzywilejowanym może przy zastosowaniu szczególnych zasad ostrożności nie stosować się do niektórych przepisów prawa o ruchu drogowym, zatrzymania czy też stosowania się do znaków świetlnych oraz dźwiękowych. Jeżeli spotkasz taki pojazd na swojej drodze, również zachowaj szczególną ostrożność. Pamiętaj, że zgodnie z ustawą jesteś zobowiązany do tego, aby takiemu pojazdowi ustąpić miejsca, bądź też w niektórych sytuacjach zatrzymać się. Mowa bowiem o tym, że pojazdy takie mają pierwszeństwo przed pozostałymi uczestnikami ruchu drogowego. Reasumując, jeżeli spotkasz na swojej drodze kolumnę z prezydentem Karolem Nawrockim, czy też inną kolumnę składającą się z pojazdów uprzywilejowanych, koniecznie ustąp jej pierwszeństwa. Jeździ bezpiecznie, a po więcej takich informacji koniecznie zaobserwuj profile Kancelarii Grube.